Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym bierzemy się za więźbę dachową. Zrobiliśmy sobie stół, w którym będziemy teraz, na którym będziemy teraz pracować. Czyli tu jest długość pięć metrów, tu jest długość od szczytu kalenicy do murbelki, zgodnie z projektem, i zrobiliśmy sobie taki stół, który odpowiada tutaj zgodnie, tutaj zgodnie, tutaj zgodnie. Docinamy. Tak jak tu widać, już pierwszą zaczęliśmy docinać, zanosimy do góry, więc za chwilę sobie przymierzymy, tylko musimy sobie zacięcia tutaj zrobić, bo jeszcze ich nie ma. Jeżeli wszystko ładnie pasuje, zgadza się, no to ściągamy na dół, robimy kopiuj wklej. Nie nagrywam cały czas, bo widzieliście to już tyle razy, że stwierdziłem, że raczej nie ma sensu bez przerwy to samo wałkować, więc raczej wiecie, jak to się robi. Więc najważniejsze wykonać sobie prawidłowo stół, żeby odległość odtąd dotąd i odtąd dotąd oraz odtąd dotąd była prawidłowa, czyli taka sama. Przynajmniej tu, w tych dwóch miejscach, bo tutaj to wiadomo jest wasz szczyt, więc może być dwieście pięćdziesiąt, a tu będzie na przykład trzysta sześćdziesiąt. Ale z tej strony tu i z tej strony tu ma się zgadzać, a tutaj zgodnie z projektem ma być. Czyli jeżeli projekt mówi, że macie mieć od murbelki do szczytu na przykład dwieście sześćdziesiąt dziewięć, no to tak sobie robicie. Dobra, zacinamy tutaj i idziemy na górę wrzucić, przymierzyć, czy wszystko pasuje idealnie. Jak pasuje idealnie, no to kopiuj wklej, tak jak mówiłem przed chwilą. Lewa strona pasuje, prawa strona pasuje. Jesteśmy wyżej niż kalenica o jakieś, niż ta ściana szczytowa na tej kalenicy o jakieś pięć, pięć centymetrów. Mam nadzieję, że dobrze widać. Tu jest dobrze zgrane, tu jest dobrze zgrane, nie ma żadnych dołków, nie ma żadnych zacięć w tę stronę, w tę stronę. Tu pasuje, już wam pokazuję. Tu pasuje. O. Tu pasuje. Tu pasuje. Tu pasuje. Więc skoro wszystko pasuje, nie ma żadnej dziury, nie ma nic, no to można ściągać i zrobić sobie z tego stół. Bo to jest właśnie pierwsza para do przymiarki. Jeżeli teraz byłoby źle, no to po prostu każda, każda za koleją by wychodziła źle. Więc warto poświęcić te pół godziny dłużej, żeby dobrze to zrobić. Żeby później nie było problemów. Że zrobicie całą więźbę, która kosztuje około teraz cztery tysiące złotych i się okaże, że trzeba to rozbierać. O Boże, cóż to takie ciężkie. Tak, jakby w lesie nie mogło lżejsze rosnąć. Dobra, jest na zacięciu. Spaść nie spadnie, teraz odległość trzeba zmierzyć na sztywną miarę, czyli na patyka.
Dobra. Możesz boki łapać. Ja ci będę podnosił. Potrzebujemy jeszcze pół godziny. Rozłożyć sobie boki i będziemy mieli całą konstrukcję zrobioną. Więc jak już docięliśmy, no to żeby was nie skłamać, może pracowaliśmy półtora godziny, żeby to poskładać do kupy na sztywną miarę. No i póki co te krokwy nie są jakimiś bananami, dobrze wychodzi. Prosto. Więc mamy nadzieję, że przekątne też będą fajnie się zgadzać, bo robimy wszystko na sztywno. Dobra, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja. A my jeszcze prawdopodobnie rozłożymy sobie rusztowanie na bokach i wrzucimy sobie to już chyba jutro. Na razie, cześć.